Cześć, jesteśmy w Abu Zabi, na jednym z osiedli dla ekspatów. Abu Zabi często jest mylone z Dubajem. Ludzie często myślą, że Dubaj jest stolicą, stolicą Emiratów. Mamy teraz trochę ochłodzenie, bo trzydzieści sześć stopni dzisiaj, ostatnio było około czterdziestu. I jesteśmy w trakcie Ramadanu. Ramadan, czyli święty miesiąc dla, dla muzułmanów. A opowiem trochę na, na, na temat, jak się, jak ludzie obchodzą, co w ogóle robią podczas Ramadanu. Ramadan trwa, trwa około miesiąca. Ogólnie zawsze jest takie zaskoczenie, mimo tego, że w Google można sobie znaleźć, kiedy się zaczyna, ale tutaj rządzący udają, że trzeba do ostatniego momentu czekać, aż żeby ogłosić, kiedy Ramadan się zacznie. Przede wszystkim zmienia się godziny pracy. Ci, którzy tutaj pracują, cieszą się skróconym dniem, bo prawo, prawo mówi, że można tylko sześć godzin w ciągu dnia maksymalnie pracować. Natomiast podczas tygodnia chyba trzydzieści sześć godzin limit. No oczywiście wszyscy muzułmanie są osłabieni, więc to cieszy szczególnie, szczególnie nauczycieli, bo, bo mogą po prostu pracować z dzieciakami no, mniej żywymi. Najważniejsze podczas Ramadanu jest, jest post, czyli, czyli powstrzymywanie się od jedzenia, picia. Są pewne, są pewne wyjątki. No na przykład osoby, które podróżują, mogą, że tak powiem, złamać ten post. Dzieci są wyłączone, wyłączone są kobiety w ciąży i, i kobiety czy dziewczyny, które miesiączkują.
Jak to wygląda z tym przestrzeganiem? Ogólnie ludzie przestrzegają, natomiast zdarzają się przypadki, że, że na przykład młodzież szkolna, nie wiem, chowa orzeszki, w, chowa orzeszki i po prostu <laughs> sobie tam podjada podczas lekcji, żeby nie widział. No niestety grozi to tym, że, że może, może być po prostu ukarana przez jakiegoś social worker i wtedy, wtedy no jest, jest nie, nieciekawie, bo jeśli rodzina jest tradycyjna i zostanie to doniesione, to no, szykuje się pranie pewnie. Wielkim meczetem w Abu Zabi, a kilka minut po siódmej wieczorem muzułmanie właśnie kończą post codzienny. Wkrótce będzie wezwanie do, do posiłku zwanego iftar. A widać trochę osób, które idą na tradycyjny darmowy poczęstunek. Czy jakby Polacy powiedzieli, że idą się najeść na krzywy ryj. Są posiłki serwowane. Ludzie idą z jedzeniem. Z drugiej strony jedzą kobiety i rodziny. Tam nie można filmować.